Ostatni piłkarski weekend był wyjątkowo długi. Zaczął się w sobotę, a skończył aż w środę. O tym wszystkim we vlogu. Zaczynamy. W sobotę rozgrywki rozpoczęli nasi zawodnicy grający rocznika 2006, grający w Centralnej Lidze Juniorów. W inauguracyjnym, derbowym pojedynku grali z drużyną Motoru Lublin. Wysokie zwycięstwo po bardzo dobrej grze, właśnie dominacji na boisku aż 5-0. Bramki zdobyli Sebastian Cebula 2, Kacper Żabiński 2 i Stanisław Kotarczuk 1.
Witam serdecznie, Marcin Zakrzewski. Jesteśmy świeżo po meczu z Motorem Lublin w Centralnej Lidze Trampkarzy. Zwycięstwo 5-0 okazałe, jak na mecz derbowy. No i trzeba się cieszyć, jesteśmy zadowoleni z wyniku, pewnie grę to sobie jeszcze przeanalizujemy, natomiast teraz cieszymy się z wyniku. Czekamy na następny mecz, najbliższy w środę z Wisłą Kraków i no, musimy popracować nad paroma elementami, ale teraz bardzo się cieszymy ze zwycięstwa.
Sobota w ogóle stała pod znakiem pojedynku z Motorem Lublin. Na boisku na Rusałce nasi zawodnicy z rocznika 2007 grali też z Motorem Lublin, pokonując 1-0. Bramkę zdobył Łukasz Graba. W niedzielę nasi juniorzy grający w lidze wojewódzkiej juniorów rozbili w wyjazdowym meczu, pojedynku drużynę TOP 54 z Białej Podlaskiej aż 9-0. Dwóch zawodników naszych osiągnęło hat-tricki, to był Kamil Szabłowski i Patryk Filozof. Oprócz tego bramki zdobyli Igor Pytka, Dawid Sąsiadek i Maksymilian Tatara. Zobaczmy kilka bramek z tego spotkania.
Jeszcze podaj, jeszcze powolć, popracuj. Nie daj wyjść.
Jesteśmy po meczu BKS Lublin Biała Podlaska, wynik 9-0. No, skuteczność troszeczkę zawodzi, jednak cieszymy się z tego wyniku. Dobrze wchodzimy w sezon. Z każdym meczem powinno być coraz więcej jakości, no i w środę walczymy, jeden z najważniejszych meczów w sezonie. Trzeba po prostu pokazać, kto jest najlepszy w tej lidze, no i brnąć po te baraże i wymarzoną cel. Dzięki.
Witam, jesteśmy po drugim meczu Ligi Juniorów. Zwycięstwo 9-0 z zawsze silnym topem. Nie ukrywam, że troszeczkę na in minus mnie przeciwnik zaskoczył. Praktycznie w ogóle nie stawiali oporu. Mogliśmy dzisiaj strzelić bardzo, bardzo dużo bramek. Ale chwała chłopakom, że naprawdę pokazali charakter, nie odpuszczali. Cały mecz żeśmy walczyli. No i gramy dalej. Dzięki.
We wtorek nasi trampkarze młodsi też w wyjazdowym pojedynku, też Białej Podlaskiej ulegli z kolei drużynie Topu 54 4-1. Środa stała pod znakiem występów naszych najstarszych drużyn. Rocznik 2006 podejmował na arenie Lublin Wisłę Kraków w kolejnym meczu Centralnej Ligi Juniorów U15. <clears throat> Niestety tym razem Wisła okazała się za mocna dla naszych zawodników. Mimo początkowego dobrego startu w tym meczu, szybko strzelonej bramki, w sumie nasza drużyna przegrała 4-1. Honorowego gola zdobył Kacper Żabiński.
Dawaj, dawaj!
Mati, pilnuj bramy.
W tym samym czasie, kiedy grali zawodnicy rocznika 2006 z Wisłą Kraków, nasi juniorzy podejmowali zawodników Górnika Łęczna. Po ciężkim, dramatycznym meczu, kiedy nasza drużyna przez kilkanaście minut, kilkadziesiąt minut grała w osłabieniu, 10 zawodników, nasi zawodnicy wygrali 3-1, tracąc bramkę właściwie już w doliczonym czasie gry. Bramki dla BKS-u zdobyli Dawid Gębel, Patryk Filozof i Szymon Cyrankiewicz rzutu karnego. BeKSa Vlog spóźnił się na ten mecz i niestety dwóch pierwszych bramek nie zdążyliśmy zarejestrować. Zobaczymy tylko bramkę, trzecią bramkę dla BKS-u i bramkę dla Górnika Łęczna.
Jesteśmy po meczu BKS Lublin Górnik Łęczna. Zwycięstwo 3-1 z najcięższym przeciwnikiem w lidze to na pewno. No cieszy się, znakomity nasz mecz, w szczególności w obronie. Świetna defensywa, bardzo dobrze pomógł nam też Kordian. Obronił karnego na początku meczu, kto wie, jakby się to potoczyło. Świetnie wykorzystaliśmy nasze stałe fragmenty gry, czyli to, co poświęcamy na to bardzo dużo czasu, no i to zaowocowało. No cieszy to zwycięstwo, jesteśmy coraz bliżej, no ale jeszcze 10 kolejek, trzeba dać z siebie 100% w każdym meczu, no i mam nadzieję, że w listopadzie będziemy się cieszyć z awansu.
Witam, jesteśmy po trzeciej kolejce Ligi Juniorów Wojewódzkiej. Przeciężki mecz z Górnikiem Łęczna. Jestem jeszcze rozdygotany, ale fantastyczne zawody uważam. Chłopcy zagrali fantastycznie taktycznie, mieliśmy pomysł na ten mecz i uważam, że zrealizowali go w 100%. Zwyciężyliśmy 3-1, grając bardzo konsekwentnie, bardzo dobrze, mimo czerwonej kartki dla jednego z zawodników. Chłopcy prawie 40 minut grali w osłabieniu. Spisali się fantastycznie, naprawdę same superlatywy. Martwi mnie tylko to, czy się zdążymy zregenerować do sobotniego, też arcyważnego meczu z Wisłą. 3 kroki za nami, zostało 10, bijemy się dalej. Dzięki.
Do grona sponsorów BKS Lublin dołączyła firma Bitstream, która ufundowała stroje dla rocznika 2007. Bardzo dziękujemy za ten gest. Jeszcze w zeszłym tygodniu nasz rocznik 2012 grał w Radomiu w silnie obsadzonym turnieju Beniaminek Radom Cup 2020, zajmując w gronie 12 drużyn czwarte miejsce. Gratulujemy postawy i wyniku. To tyle w tym wydaniu vloga. A w sobotę już kolejne emocje, kolejne mecze drużyn BKS-u. Zapraszamy na boiska. Szczegóły są na stronie BKS Lublin. Szczegóły są również na facebookowej stronie BKS-u. Proszę o relacje, zdjęcia. Adres będzie się tutaj pojawiał. Do zobaczenia.